Witam w poprzednim odcinku i chyba wiem. Ja nie zobaczyłem fan Fairouta. Yeah! Yeah, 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 yeah. Yeah, boy. Hey, it's unfair. Robię to. Nie, jakie to... No nie mogę, jakie tylko... Wiedziałem, że fajnie to było. No poczekaj się. Nie! Mój Boże, to sobie super. Fan, fa i... Rautia. Już to jest czwarte podejście. To już się zamknęło. Really? Powinno być to na godzinę. Wiecie, to jest trud. No nie, no czemu? Ja z tego wychodzę. Szukam kolejnych map. Pozdrawiam Fireout. O, ale się być. Nie, nie, to nie. Aj, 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 aj. O, no fajnie jest. Może, no i widzowie też chyba powinni być.
Co to Squid Game? E, to jest jakaś dla niej gra. To co jeszcze w programach? Kto mi zabronił? Okej, to są ci kozaki. To są kozaki. Ja się oglądałem przed tym Fairouta. Też mapy hejterskie. A to jest akurat. Czy ja mam, muszę być na jej głowie? Uuu, jakie to są włosy! To tu włosy, ja tylko widzowie, ja tu tonę. To wszystko, to jest ta cała mapa, chodźmy. Pipa pik, pipa pik. Spepa. Albo za śmie. Halina to je, Halina.
Hey, disconnected.
Eee, to jest dziwne. Co? <laughs> Mylka!
I spill my drink.
Moi widzowie są sak. Są do bani, moi widzowie. Co to jest sus? Amogus! Co tu Amogus sus robi? Susan. Susan. Sus. Nie obrażam Susan. Oh my god. This is a heart. To jest Poppy. Dopiero teraz zauważyłem. Tylko Amogus. Widziałem. Tu, tu, tu. A ja na początku myślałem, że to jest taki jakby, który ma... Co? Czy ja mogę lewitować? Widzowie, jak chcecie jakąś historię, ja już tam jakąś nagram historię. Nie myślcie, że będzie dobra. Ała, ja spadłem z tej kukły. Kukły, cześć widzowie, cześć. Z tej mapy widzowie. Co? Co ja mówię? To są widzowie inni. Obieram widzów, przepraszam. To dla Fairouta, gra dla Fairouta.
Dla mnie, czyli kto to robił? Powiedzcie mi. Dla mnie, czyli... No, na pewno to jest Fairout. A zobaczę za ciebie to. Niby Fairout, to jest podróba. Na pewno podróba Fairouta, zobaczę. I nie, e, tu siądziesz. Jak fajne! Ej! No cześć, widzowie! Cześć! Ja, to będzie następny odcinek.